Witam serdecznie, dobry wieczór. Dajcie znać, jak widzicie, obraz jest ok, przybliżenie zrobić. Oj, dawno już live'a nie robiłam. Zapraszam serdecznie, zaraz będzie losowanie zwycięzcy. Mąż zapomniał telefon.
Tak.
<laughs> Godzina 18. Witam serdecznie, zostawcie łapeczki i zaczynamy live. Jak widzicie, na stole dzisiaj tutaj urzęduję. Latarka mi się tu świeci, żeby było jasno. I są nagrody, będzie konkurs, także zapraszam. Wchodźcie, wchodźcie i bawcie się dobrze. Zróbcie sobie jakąś herbatkę, kawkę. Ja mam właśnie herbatkę na rozgrzanie, bo to troszeczkę potrwa. Witam serdecznie wszystkich obecnych. O, już z nami 9 osób. Super. Troszeczkę tu echo jest w tym pokoju, ale jakoś to chyba mi wybaczycie. Czy zrobić przybliżenie? Mamy tutaj zdrapeczki, dzisiaj draping, losowanie zwycięzcy. Witamy, witamy. Tu mamy już nagrody, jak możecie zobaczyć. Zaraz ta figurka oraz 4 małe inne Kinder Niespodzianek do kogoś polecą. Zapraszam na losowanie. Dziękuję wszystkim za wzięcie udziału w naszym konkursie. Witamy Jolantę, Wiktorię, Marcina. Witam serdecznie wszystkich obecnych. Ja się już biorę za mieszanie. Trochę tutaj osób wpisałam, także będzie... Uwaga, uwaga, jeden zwycięzca, do którego poleci ta fajna figurka z awatara. Dajcie znać, jak widać, czy dobrze, czy nie, bo naprawdę nie wiem. Dawno nie robiłam live'a. Ja herbatkę popijam. Życzę Wam smacznej herbaty albo kolacyjki. I się biorę za losowanie zwycięzcy. Także live będzie zapisany, aby do nas odezwał się zwycięzca po tą figurkę oraz inne małe. Do tego oczywiście dorzucimy pocztówkę prosto z Tyrolu. Ja już wylosowałam jakąś osobę. I uwaga, uwaga, zwycięzca figurki Awatar to Monika Mrozek. Nie wiem, czy dobrze widać. Monika Mrozek. A ja teraz zrobię przybliżenie, może nie na nagrody w naszym dzisiejszym konkursie, ale na zdrapeczki.
I teraz dajcie znać, czy dobrze widać, bo tu chodzi o nasz dzisiejszy draping. A ja serdecznie gratuluję Monice. Monika, odezwij się na maila, który jest w opisie. Serdecznie gratulujemy, brawo. Także nagroda, awatar, figurki i inne kinder niespodzianki lecą do Moniki. A dzisiejszy konkursik, także ile nas tutaj jest? 13 osób tylko. No to może zaczniemy od zdrapeczek. Widać dobrze, dziękuję ślicznie. No to zaczynamy. Tutaj cień troszeczkę będzie padał. I tak, mamy zdrapeczki Lucky Cash za 3 euro dwa razy. Black Jack również za 3 euro. Mam dwa losy, jeden za euro, jeden za 2 euro. Dwie zdrapeczki za 5 euro. Mega Cash oraz Casino. Lubię to casino drapać. Ciekawe, co tam dzisiaj się pojawi. Dawno nie drapałam zdrapek, także może coś się uda wydrapać akurat dzisiaj. I tu mamy jeszcze takie 25 tłustych lat za 3 euro. Także wkład dzisiejszego odcinka to 25 euro. I uwaga, ja już sobie zapisałam właśnie. I zapraszam na konkurs, bawcie się razem z nami i typujcie, ile wydrapię w dzisiejszym drapingu. Jaką kwotę? 25 euro jest to wkład dzisiejszego drapingu. Na nasz draping 25 euro wydałam. No, także można powiedzieć 100 zł, prawda? 100 zł. No i ja zacznę może od zdrapeczek za 3 euro będę drapać. A wy typujcie. Ja tu sobie przyszykowałam już tak notes, długopis, zdrapeczki i herbatki się jeszcze napiję. Marcin już typuje, Renatka oraz Wiktoria. Witamy Niulę ze Szczecina. Ja już zapisuję. Renata. O, zdrapki premierowo, witam. Niula również typuje. A ja za momencik Wam pokażę, jakie są fajne nagrody. Również Pan przygotowała nagrodę, także panowie możecie śmiało typować. Niula obstawia 5 euro. Jolanta.
10. Pamiętajcie, że mam dwa losy. Jeden jest za 1 euro, a drugi za 2 euro. Także też coś tutaj może być. Jakaś kwota się pojawić. Możecie obstawiać troszeczkę inaczej. Ja czekam na Wasze propozycje. Jeszcze możecie zmienić. Tylko napiszcie zmieniam i na jaką kwotę. A ja zapisuję. Renatka 15, zdrapki premierowo 18. O właśnie, takie nietypowe kwoty mogą się pojawiać. Wiktoria oraz Marcin po 15. Zdradzę Wam tajemnicę, że teraz co tydzień będzie pojawiał się live w środy o godzinie 18 lub 19. Także to nie jest 100% będzie 18 godzina, ale tak mniej więcej okolice 18 godzinki. Zapraszam Was na live'y, a za 3 tygodnie super niespodzianka do wygrania. Polskie zdrapki będą i to co 2 dni. Także zostawcie subskrypcję, łapeczkę i zapraszam do zabawy. Elżbieta. Typujcie, typujcie, czekam na Wasze typy. <laughs> Aniula w pracy teraz. <laughs> Wiktoria zmienia na 17. Dobrze, tu skreślamy 17, wpisałam. Julia 24. Kogoś tam jeszcze nie dopisałam, już wracam do góry. 6 euro Niula zmienia. 35 była u kwota u Elżbiety, tak? 35 euro. No, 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 Paweł, Pawła nie dopisałam. Paweł obstawiał 9 euro. <laughs> Latam na miotle. <laughs> Niula lata na miotle w pracy, czyli chyba już koniec. <laughs> Jolanta 10 euro. Tak, mam. Dobrze. Czy ktoś jeszcze coś zmienia? O, ja szybciutko patrzę. Renatka na 16 euro. Dobrze. Julia 24 mamy. Wiktorię 17. I ja się biorę, a jeszcze tutaj Sweet Girl, witamy. Sweet Girl. A czy Monika z nami jest? Co wygrała Awatara? Nie. Nie ma Moniki z nami. Anetka. Witamy Anetkę. Anetka 8 euro. A Marcin obstawiał 15 i chyba nie zmieniał. Ja się biorę za drapanie. Zapraszam. Draping. Aha, no i nagrody. Uwaga, uwaga. Pokazuję Wam nagrody. Do wyboru są 3 nagrody. Zestaw dla panów. 2 kosmetyki z Bioderm, także wyższa półeczka, oraz próbka zapachu najnowszego Jean-Paul Gaultier. Bardzo, bardzo super zapach. Przepiękny. Intense. Tym razem Jean-Paul Gaultier Intense. Bardzo fajny zapach, także tu mamy dla panów, do tego pocztóweczka leci. Dla pań mam przygotowane dwie nagrody. Pierwsza, jest to zestaw kosmetyków. Julia 13.
Nie 24, tylko 13 obstawiaj. Dobrze, obstawiasz 13, a czy pani Czesława 12 euro, dobrze widziałam. Druga nagroda, zestaw dla pań. Kolczyki takie pozłacane z cyrkoniami. Nie wiem, czy tu będzie dobrze światełko oddawać. Te bardzo ładnie się błyszczą. Czesława 12, Julia 13, dobrze. Maskara, czarna maskara do rzęs, bardzo fajna. Do tego gumeczki czarne, trzy są tutaj takie sprężynki, kremik do twarzy, maseczka na dwa razy oraz błyszczyk do ust przezroczysty, także nawilżający. Także dla każdego coś dobrego. I trzecia nagroda. O, to będzie hit. Perfumy 50 ml, ale zobaczcie, <laughs> one się nazywają Aimal. To jest firma Aimal i one są prosto z Dubaju. Jest to produkcja Zjednoczone Emiraty Arabskie. Tutaj wszystko macie napisane. Także jeśli się interesujecie i chcecie poznać z innych krajów jakieś perfumy, zapachy, także zapraszam oczywiście na mój drugi kanał. Tam testowałam, właśnie wrzuciłam przed chwilą nowy filmik z recenzją nowego zapachu Kylie Minogue. To będzie hit, także zapraszam serdecznie. Marta Shopping, wejdźcie na mój drugi kanał. I tu mamy właśnie nagrodę. Są to perfumy prosto z Dubaju. Jeśli chcecie poznać orientalny zapach damski, zapraszam, wybieracie nagrodę. Osoba, która trafi kwotę w dzisiejszym odcinku, wygrywa nagrodę i sobie wybierze, czy męski zestaw, czy perfumy, czy zestaw damski z kosmetykami. A dziękuję, że Wam się podobają nagrody. Podpowiem, zdradzam tajemnicę, że będą coraz lepsze. To jest dopiero początek, także spokojnie. Zapraszam na wszystkie live'y i drapingi. Będzie się działo. Wracamy do akcji. A teraz draping. Trzymajcie mocno kciuki, żeby tutaj coś fajnego wydrapać. Jeśli ktoś jeszcze zmienia kwotę, to zapraszam, krzyczcie tutaj na tym, może zobaczę jeszcze. <laughs> Nie dostałaś powiadomienia? Aha, no dobrze. I zostawcie subskrypcję mojego drugiego kanału, także zapraszam. Tam też będą konkursy na 100 subskrybentów. Pierwsze rozdanie. A ja już drapię. Siódemka, bonus, cytrynka, gwiazdka, bonus i cytrynka. Na razie nic nie ma. Melon, melon i... Aj, gwiazdka. Niestety, niestety. Euro, euro. Jest szansa, jest szansa. No, trzymajcie mocno kciuki. Aj, i banknot. Moneta, moneta, banknot. Niestety. Bonus drapiemy. Dwa razy wiśnie i banknot. No to od razu do kosza. Tego nie było. <laughs> Drapiemy drugą. Lucky Cash za 3 euro.
Banknot, banknot i gwiazdka. Mocno, mocno trzymajcie kciuki, bo coś słabiutko. 3, 2 razy bonus i już myślałam, że będzie trzeci raz. Niestety. Cytrynki, dwie mamy i siódemka. Ale nas normalnie tutaj trzymają w niepewności. Melon, wiśnia. Siódemka, no to lipa. I teraz mamy monetę, melona i wiśnię. A podpowiem Wam, raczej zdradzę Wam, że poza kulisami tutaj zdrapałam sobie jedno, bo miałam 3 i wygrałam 10 euro, a tutaj no dwie puste kolejne się trafiły w tym. Oj, w tej kolejności. A tu mamy Blackjacka. Tutaj mamy kartę z jedenastką i szukamy większą, tak? Tak. Szukamy większej cyfry od numerku 11. No mamy wygraną. Ha, 15. Zobaczmy, może coś jeszcze będzie. 12. Oho. I dziewiątka. Czyli na jednej zdrapce dwie wygrane się pojawiły. Witam serdecznie, jeśli ktoś dołączył w tej chwili, zapraszam na konkurs. Wkład dzisiejszego odcinka 25 euro. Typujecie, ile wydrapię w tym odcinku. To może te wygrane ja sobie będę tu odkładać i zdrapiemy wszystkie po kolei, sobie podliczymy. A ja wezmę następną zdrapkę za 3 euro i napiję się herbatki. A właśnie, dorzucam do nagród jeszcze na ocieplenie herbatki. Zestaw różnych smaków, także mam nadzieję, że Wam się spodoba ta nagroda. O, i lecimy dalej. Tu szukamy trzech jednakowych kwot. 6030 euro. Banknot z trzema tysiąckami, tak? Ale to nie będzie. Drugi raz 1000. No dawajcie tysiaka. Stówka, a już myślałam. 15, 3 i dyszka. Nie ma nic. Jest jeszcze bonus. Renatka coś pisała, przeczytajmy. O, lubisz herbatki, super. No ja właśnie piję tą zimową i od razu Was poczęstuję zimową herbatką, moja ulubiona na teraz, idealna właśnie na wieczorki. I mamy bonus, słoneczko, słoneczko. Potrzebujemy 3 słoneczka. Aj, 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 niestety. To też wyrzucamy. No to może otworzymy sobie jakiegoś losika teraz na zmianę. Wszystkie już zdrapałam po 3 euro. Zostały nam dwie zdrapki za piątala i te dwa losiki. No to otwórzmy sobie losa za 2 euro. Wygrany czy przegrany? Jak obstawiacie? <laughs> Ja tu już podglądnę. Uuu, o, niestety nie mamy żadnej wygranej.
Weźmiemy sobie za 5 euro teraz dużą zdrapkę. No nie to takie, w Polsce są takie duże zdrapki, ja już nie mogę się doczekać, nie za długo będą polskie zdrapki drapane na kanale, także zapraszam. No i oczywiście mam już, podpowiem Wam, przygotowaną premierkę, także w sobotę wleci filmik z premierową zdrapką. U Was jutro jajo, a u mnie w sobotę złote jajo, także premiera zdrapki, zapraszam serdecznie. A co my tu mamy? Mega cash. 3 jednakowe kwoty. 15. 10. 10 tysięcy. Aj, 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 aj. Co tutaj jest? Stówka. 25 euro. 10 tysięcy po raz drugi. Tutaj pojawił się 1000. 5 euro. No i niestety nie mamy w pierwszej grze żadnej wygranej. 25 euro nam nic nie da. Dobrze, 3 jednakowe potrzebujemy. Stówka. 150 tysięcy. 1000. 15. 25. 5 euro. Dotychczas jedna zdrapka tylko dała nam wygraną. No coś słabo dzisiaj. Ale te zdrapki też takie uparte jak w Polsce. 1000 po raz drugi. 15, nie, 150 tysięcy po raz drugi. No i dajcie po raz trzeci i wszystko będzie jasne. A jest 15. Jolantę witamy. Jolanta typuje 20 euro. Jeszcze nie koniec, także przyjmuję zakład. <laughs> No i w bonusie szukamy takich symboli. Trzy symbole dadzą nam jakąś kwotę wygrywającą, ale czy tu będą trzy jednakowe symbole? Mamy monety. <clears throat> Nic nie widać. Monety, dwa razy monety i sakiewka. Już Wam przybliżam, ale tu nic nie widać, bo zdrapałam chyba już papier. Nie ma nic, pusto. To teraz otwieram losika za euro. Lipne zdrapki, tak, bandyta, bandyta, lipne zdrapki mi się trafiły. Może w innej kolekturze zakupię na przyszłą środę.
Sprawdzimy inny punkt. Dobrze. Uwaga, uwaga, tutaj los za euro, czyli nagroda może być od euro do nieskończoności. <laughs> Mamy euro. No i uwaga, kto tam typował na przykład 16 albo 6? Są takie osoby, także no, czuję, że ktoś tu wygra. Jeśli nie, to nagrody przechodzą na przyszły tydzień, a mogą się pomnożyć, także zapraszam już za tydzień kolejny live z nagrodami. Mamy kasyno za 5 euro, 3 gry, pierwsza gra, ruletka. Szukamy siódemki i trzydziestki. Gdzie tu się drapie? A, dawno nie drapałam. 20, 33. Jest siódemka. Uhuhu. No to tak myślę, że będzie tam 6, tu 7. No, 13 może być. Julia obstawiała 13. No dobrze, nie będziemy gdybać, lecimy dalej. 24. Siódemka? Nie, 17. Myślałam, że dwa razy siódemkę dalej, ale by było. 16 nie mamy i ostatnia czwórka. Tak, więcej już nic nie ma. Ale jest tu wygrana. Ja już sobie zaznaczyłam, żeby nie zapomnieć. I lecimy. Teraz gramy w kości. 5 i 1. Nie pasuje. Musimy mieć dwie jednakowe. 3 i 1. Również lipa. 5 i 2. Ostatnia szansa. 4 i 3, bo z wszystkich właśnie tych gier wygrane się mogą sumować. Tu mamy ściągę 10, 10, 10, 3 razy dziesiątka da nam 5 euro, 10 stówka, 1000, 10 tysięcy można wygrać, jak będą 3 asy, a mamy waleta, damę, króla, asa i <laughs> damę. Dwa razy to za mało. Czyli mamy tak, ta wygrana zdrapka kasyno, jednak moje kasyno wygrało. Wiki, no sorki, teraz już nie zmieniamy, bo już koniec drapingu. Także te kwoty, co mam zapisane, już zostają. No i mamy dwie zdrapki wygrane. Ja odkrywam wygrane, a wy liczycie. Uwaga, pod siódemką kryje się 10 euro. Brawo, 10 euro, a zdrapka kosztowała 5. No to nie jest tak źle. Co nam da blackjack? Tu pojawiły się bandyta, bandyta, 16. Za późno, już nie obstawiamy. <laughs> Dwie pojawiły się wygrane, pod 12 mamy 3 euro i 12. Oho, oho, brawo. Jesteśmy na zero. Tu mieliśmy wygraną? A, nie na zero, jesteśmy na plusie, przepraszam. 1 euro na plusie jestem na dzisiejszym drapingu. Super. Także zostawcie łapeczkę, a ja już sprawdzam, kto wygrał. Mamy 15 i 10, 25 i to euro, czyli 26. Czy ktoś obstawiał 26 euro? Niestety. O, wow, nie mamy wygranej osoby dzisiaj. 20 euro Joanna obstawiała, Czesława 12, Sweet Girl 20, za mało, Elżbieta 35, troszkę za dużo, no zabrakło. Renatka 16, zdrapki premium 18. No nikt nie obstawił 25, bo bym uznała tą kwotę, jeśli ktoś by dał 25, a tak niestety nie mogę. Także no, trzymam kciuki za Was, zapraszam Was serdecznie na następny live. W sobotę wlatuje premierka zdrapki Złote Jajo, a w środę widzimy się godzina 18 około, tak mogę powiedzieć, na live z nagrodami. <laughs> Niula, no właśnie, dwójka gdzieś zniknęła. Ja naprawdę chcę Wam rozdać te perfumki, żebyście przetestowali, bo mam dwa opakowania prosto z Dubaju. Mam super perfumy właśnie, także no zapraszam, będą konkursy się pojawiać, aby te nagrody poleciały do Was. A ja serdecznie gratuluję jeszcze raz Monice. Monika, odezwij się na maila. Figurki oczywiście do Ciebie lecą. Ja się z Wami żegnam. Piję herbatkę do końca i do zobaczenia do soboty. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!